Już po raz drugi w Bełchatowie zagościł festiwal czekolady i słodkości, podczas którego można było skosztować wyśmienitych łakoci.
Już po raz drugi gościł w Bełchatowie Festiwal Czekolady i Słodkości. Było naprawdę wiele atrakcji przygotowanych, nie tylko tych związanych ze smakowaniem czekolady w różnych postaciach i oczywiście słodkości wszelakich, ale także i atrakcji dla najmłodszych. Karuzela, malowanie czekoladowego muralu, malowanie pięknych ozdób właśnie na wyrobach cukierniczych, czy quizy z nagrodami. To wszystko miało miejsce właśnie w Bełchatowie podczas drugiego festiwalu czekolady i słodkości.
W iście wiosennej atmosferze można było degustować przepyszne, oryginalne, ale i te tradycyjne czekolady oraz słodycze stworzone przez manufaktury.
U Was na stoisku prawdziwe dzieła sztuki. Jak to jest wszystko ręcznie robione? Proszę mi trochę tutaj zdradzić tą tajemnicę.
No więc potrzebne są formy, potem się temperuje czekolada, wlewają się do formy i stygnie to w temperaturze pokojowej przez całą noc, żeby właśnie nie były zbyt bąbelków dużo i właśnie nie były takie dziurki, bo no wszystko jest to po prostu pełne w środku, nie jest to dmuchane, więc prawdziwa czekolada.
Aż szkoda ją jeść tak naprawdę, bo pięknie wygląda.
To prawda, słyszę to chyba ze 100, 101 razy w ciągu dnia. Ja sama dostałam kiedyś słonika i do teraz go mam, bo no szkoda mi go zjeść.
A jak jest z przydatnością? Jak długo może takie dzieło sztuki być w naszym domu?
Pół roku. Pół roku najlepiej. Wiadomo, może być dłużej, ale potem już może być mniej koloru na tej figurce.
No właśnie, bo to jest różnokolorowe, takie nawet i złotawe. Co to za czekolada jest?
To jest ogólnie czekolada 61%, taka deserowa, a to złote to jest farming cukierniczy i złoto cukiernicze.
Co tam wybraliście dzisiaj?
Na razie próbujemy.
I co, smaczna czekolada?
Tak.
Tak? Ale trochę taka inna niż mleczna, co?
Tak.
Lubisz taki smak?
Tak.
Coś dzisiaj możesz sobie wybrać dla siebie?
Mogę.
I która czekolada ci przypadła do gustu?
Jeszcze nie wiem.
Którą próbowałaś? Malinę.
Tak.
Malinka? Malinka.
A.
Malinka jest.
To jeszcze pana zapytam, no tutaj ma pan dobrą reklamę, bez cukru, taka czekolada wyjątkowa.
Tak jest, najbardziej
Z czego to jest?
Jest to czekolada robiona z miłością przede wszystkim i z myślą o tych ludziach, którzy nie mogą, nie tolerują laktozy, nie tolerują cukru. Nasze czekolady są słodzone erytrytolem sprowadzanym z Francji, który jest robiony z owoców, nie z kukurydzy. Nie ma lecytyny sojowej, bo soja też już jest w większości przetworzona. No i mleko roślinne. Przede wszystkim dbamy o te nasze krówki, żeby ich tak nie doić.
Z całym szacunkiem do wszystkich mleczarzy. <laughs>
No wygląda to przepięknie.
Tak, i one są zdrowe na maksa, ponieważ jakby zdrowie się już nie da. Nie dodajemy żadnych barwników, dodatków smakowych, innych, że tak powiem, innych ściem, nie? Które są w czekoladach, że tak powiem. No i tak, no i dlatego taka cena, bo cenimy swój produkt po prostu.
I zdrowie jest cenne.
Tak, a co jest najważniejsze w owocowych, dodajemy liofilizowane owoce. Czyli na 5 kg czekolady kilogram liofilizatu. Więc zdrowie się już nie da.
Właśnie tak zajrzałam w ostatniej chwili, bo to ostatni dzień tego pięknego festiwalu. Zdecydowałam się na sok z jagody kamczackiej, a interesują mnie też miody, więc myślę, że coś wybiorę, bo duży wybór.
Teraz miodów mamy dużo, tutaj zawsze są pytania, czy miód płynny, czy powinien być skrystalizowany, więc ja zawsze powtarzam, że o tej porze roku już miód skrystalizowany, jeszcze akacjowe, czy jakieś wielokwiaty z akacją mogą być trochę płynne. Natomiast no, tu pytań jest bardzo dużo. U nas kilka miodów lokalnych, to są oczywiście wielokwiaty leśne, miód nawłociowy, dosyć rzadko spotykany, no i jeszcze też spadź, która w naszym rejonie dopisała.
Czyli sama natura dzisiaj.
Czyli sama natura.
Zdrowe i naturalne. Warto na miody stawiać. Dużo się mówi o tym właśnie, żeby tą słodkość sobie robić, ale takim czymś naturalnym.
Tak, tu warto pamiętać, że miód też nie ma takich właściwości, żeby nas z dnia na dzień postawił na nogi, natomiast jeżeli jest regularnie przyjmowany w niewielkich ilościach, budujemy odporność, jesteśmy w stanie uzupełnić mikroelementy. Oczywiście oprócz miodu mamy również pyłek, pierzgę i propolis, to są najcenniejsze, a zwłaszcza propolis i pierzga, najcenniejsze produkty z ula. Pamiętajmy, że propolis wydłuża włókna kolagenowe, także przy oparzeniach, maści propolisowe bardzo dobrze. Możemy zrobić sobie nalewkę, możemy żuć propolis i wtedy dobrze tutaj działa na choroby górnych dróg oddechowych. Oczywiście pierzga jest nieodzowna w sytuacji, gdy mamy słabszą morfologię, gdy chcemy uzupełnić żelazo, magnez, a także w przypadku problemów, chorób z wątrobą. Także nie tylko miód, <laughs> z tym, że propolis interwencyjnie szybko, natomiast miód, pyłek, pierzga stosujemy długo, przez kilka tygodni, żeby budować odporność.
W ramach wydarzenia nie zabrakło czekoladowych i cukierniczych warsztatów oraz pokazów cukierniczych mistrzów. W ramach jednego z nich na oczach publiczności powstawał wyjątkowy tort, którego na koniec spróbować mogli wszyscy chętni. Czy smakował?
A nie próbowałam jeszcze, bo to syn jadł.
Ale wygląda zachęcająco.
Tak, tak.
Smaczny czy niesmaczny? To mi pani zaraz powie, czy dobry jest.
Okej.
Warszawski. I jak?
Troszkę mało nasączony. Szybko zrobiony może i dlatego. W sumie jest dobry, tylko że dla mnie to właśnie jest taki mało tortowy. O.